Dokonali wmurowania niniejszego aktu budowlanego nowego gmachu Centrum Diagnostyki i Terapii Nowotworów Piersi. Inwestycja powstanie ze środków Unii Europejskiej, Województwa Zachodniopomorskiego oraz środków własnych Zachodniopomorskiego Centrum Onkologii. Powierzchnia 8395 m2 i kubatura 22 500 m3 zapewni godne XXI wieku warunki udzielania porad ambulatoryjnych, diagnostyki i leczenia chemioterapią mieszkańców województwa zachodniopomorskiego. Tuba z aktem erekcyjnym, kielnia, zaprawa. Jeszcze będzie okazja się spotkać, ja tylko chciałem o tym drzewku kilka słów.